Cześć, kochane dziewczyny. Nazywam się Ramona Wilma, a to jest mój podcast Kobiece odsłony Ramony, poświęcony naszym zwykłym i niezwykłym kobiecym tematom. Zapraszam. How to look good naked. Jak dobrze wyglądać nago. Dzisiaj poświęcimy naszą uwagę tematowi wyglądu, tematowi naszego ciała, tematowi cielesności, nagości. Chciałabym poruszyć ten temat, bo uważam, że jest on bardzo ważny, zwłaszcza dla nas kobiet. I zwłaszcza my mamy często duże zastrzeżenia co do tego, jak wyglądamy. How to Good Look Naked. Program, który wyświetlany był w British Channel cztery w roku dwa tysiące szóstym. Był on również dostępny przez jakiś czas na którymś z polskich kanałów bodajże. Prowadzący był stylistą i jest to znany stylista Gok Wan. W tym programie em, najważniejszą tematyką było pokazanie e, kobiet w wersji prawie że nagiej. Kobiety te miały rozbierać się publicznie, <laughs> oczywiście nie do naga, ale pokazać swoje ciało, którego na co dzień bardzo się wstydziły. I była to taka swego rodzaju misja, był to swego rodzaju challenge, żeby udowodnić sobie i udowodnić innym, że kocham i akceptuję moje ciało takim, jakie jest, niezależnie od tego, czy ma wady, czy ma zalety, czy jest może trochę większe, może trochę mniejsze. I chyba właśnie o to chodzi. Co najważniejsze w tym programie i co bardzo przykuło moją uwagę, mamy mnóstwo różnych programów związanych z makeover, z jakimiś misjami kompletnej metamorfozy całego ciała, tudzież twarzy. I w ogóle nagle ta bohaterka ma być po prostu przepiękną księżniczką. Natomiast w wielu z tych programów stosuje się również zabiegi upiększające, a nawet i operacje plastyczne. Więc ten program wybija się spośród innych, moim zdaniem, nie pokazując właśnie takiej drogi i pokazując to, że mam zaakceptować siebie taką, jaką jestem. Nie potrzebuję tej operacji, nie potrzebuję upiększenia, odchudzania, jakiegoś wysysania tłuszczu. I to jest właśnie fajne, że, że to jedyny program, który tak naprawdę po prostu pozwala ci na to, żebyś odkryła na nowo siebie i zaakceptowała i pokochała to ciało, które masz. Bo właśnie to ciało daje nam naprawdę wiele każdego dnia.
E, czytałam ostatnio taką fajną książkę, która, którą jak najbardziej polecam, napisaną przez doktor René Engeln, Obsesja piękna. Obsesja piękna. Okej, o czym jest ta książka? Ta książka skupia się em, również na tematyce cielesności, w najbardziej również w obrębie e, naszego spojrzenia jako kobiet i kompleksów, które my mamy jako kobiety, jeśli chodzi o nasze ciało. I bardzo główny, taki przewodni temat to wpływ popkultury na kobiety. Popkultury w szeroko rozumianym pojęciu, czyli Instagram, Photoshop, to są okładki różnych gazet, to są, to jest, to są reklamy w telewizji, to jest wszystko to, co nas otacza, co mamy tak naprawdę na każdym kroku. I na każdym kroku jest nam pokazywany jakiś idealny ym, po prostu obraz tej kobiety, która jest piękna, która, która ma piękne ciało, jest po prostu zretuszowana. <laughs> Bardzo często tak, to w ogóle te kobiety tak naprawdę w ogóle nie, tak nie wyglądają, tylko oczywiście daj, damy się, dajemy się też złapać w taką pułapkę e, tego, tego właśnie instagramowego świata, który nam pokazuje, że można wyglądać przepięknie, że można mieć super talię i w ogóle wszystko, całe ciało może być po prostu prześliczne. Natomiast jak wygląda to wszystko w życiu codziennym? No przecież wiemy, że jak stajemy przed lustrem w takim zupełnie domowym zaciszu, no to wyglądamy po prostu, większość z nas powie, no okej, przeciętnie, tak? No oczywiście mamy różne figury, mamy różne typy urody, ale no wiadomo, tak, tak jak te dziewczyny z obrazka, no to wyglądamy pewnie dopiero wtedy, kiedy, kiedy po prostu nałożymy na siebie tonę różnych fluidów, yy, <laughs> jakichś makijaży, samoopalaczy i tak dalej. Jeszcze naj, najchętniej ustawmy się wtedy też w dobrym świetle i z dobrej pozycji, po prostu jakoś z profilu. Także no to jest, to jest naprawdę, jest bardzo, bardzo dużo e, właśnie różnych ciekawych trików, jak się ustawić, żeby wyglądać super. No ale nie zawsze chodzi się na wciągniętym brzuchu, e, <laughs> nie zawsze ma się jedną i tą samą minę, tą, którą zrobiłaś na zdjęciu, ponieważ, nie wiem, w ciągu dnia robimy bardzo różne miny i niektóre może są głupie i niektóre może nie wyglądają wcale jakoś tak super estetycznie. Ale właśnie o to chodzi, że Że my kobiety w pewnym momencie zaczęłyśmy porównywać się do, do wszystkich tych modelek, do tych kobiet, do tych ideałów. Tak? Skupiamy się też bardzo na tym, żeby być piękną. Skupiamy się bardzo na makijażu, na tym, żeby, żeby o siebie dbać. I to już mówię, o co chodzi. Dbanie o siebie w takim um, powszechnym przekonaniu dbanie o siebie to po prostu dbanie o swoją higienę, dbanie o siebie również zdrowotnie, o, o to, żeby się, żeby dobrze zjeść, żeby, żeby być zadbaną, powiedzmy sobie też sporty jakieś uprawiać, czy to jogę, chodzić na spacery i tak dalej, czyli po prostu dbanie o całokształt, o, o siebie jako o człowieka i, i również o, po, po to, żeby być też zdrowym oczywiście, także to, to nie chodzi mi o to, że dbanie o siebie w takim kontekście, natomiast takie przesadne dbanie o siebie, że nie wyjdę z domu po prostu, jak na przykład powiedzmy, no z mojego punktu widzenia moje włosy są nieświeże i dlatego ja nie wyjdę, ja wolę odwołać, nie wiem, powiedzmy jakieś spotkanie, bo, bo po prostu nie mogę tak wyjść, bo ktoś mnie tak zobaczy. Nie? I co się stanie, że ktoś mnie tak zobaczy, o Boże, coś, coś okropnego się wydarzy. Nie? Także y, to idzie już w tym kierunku, że, że naprawdę są, są osoby, które, y, które no wiecie, no, y, ja na przykład przez długie, długie lata y, mieszkam w Berlinie. Chciałabym też to zaznaczyć, że, że również to miało duży, duży wpływ na to, że zmieniłam swoje podejście, również do sprawy wyglądu, ale o tym trochę później. Natomiast co do tego, że właśnie mieszkam w, może w innym otoczeniu i trochę, trochę jakby inna tutaj jest kultura, jeśli chodzi o ten wygląd, no to nauczyłam się, że nie muszę mieć makijażu. Że ja w ogóle bez tego makijażu um, czuję się nawet jeszcze lepiej, niż jak się nagle umaluję. I wiecie, to nie jest nic złego. Można, można oczywiście się pięknie umalować, można y, jakoś podkreślić tą swoją urodę jak najbardziej. Tylko że mi chodzi o, o takie, e, o takie zasiewanie w nas też jako dziewczynach, że ty musisz być kobieca i musisz być ładnie umalowana i, i musisz być ubrana w, powiedzmy sobie, nie wiem, jakieś kobiece ciuchy, które też to podkreślają i tak dalej. I, i to jest takie mm, dystansowanie tego, że, że ja jestem tą kobietą i ja chcę tak wyglądać i robię to po prostu, bo, bo chcę, ale nie muszę. Ja mogę się w jeden dzień po prostu, wiecie, wystroić, e, założyć coś, coś, coś naprawdę kobiecego, jakąś sukienkę i, i rzeczywiście zrobić ten makijaż. Natomiast mogę na drugi dzień wyjść po prostu e, w, praktycznie prawie że męskich spodniach, tak? One, one, one mogą być, wiecie, jakieś, nie wiem, poszarpane dżinsy i w ogóle bez tego makijażu. I naprawdę mm, nie muszę z tego powodu czuć się w tym momencie jakoś gorzej. I właśnie o to też chodzi w tej książce, że, ym, że naprawdę są, są osoby, które, które gdzieś tam rzeczywiście wstydzą się wyjść i pokazać do ludzi, bo, bo wstydzą się, że nie odpowiadają jakiemuś obrazowi, który powinny, który powinny odzwierciedlać, tak? Że jestem kobietą, więc muszę być kobieca. E, kobiety mają również więcej kompleksów. E, to również, również w tej książce właśnie dużo, dużo tematów związanych z tym. Kobiety, my mamy dużo kompleksów, dlatego że od nas na przestrzeni dziejów o wiele więcej się wymaga. Jakby nawet programy takie, wiecie, schudnij, e, schudnij z taką czy taką panią, czy, czy, czy jeszcze innym nazwiskiem, tak? No i, i co? I pierwsze, co nam przychodzi do głowy, no to o kurczę, nie? No to, to ja muszę schudnąć, nie? Jakby nawet, nawet jakby nie patrzymy na to, czy ja chcę schudnąć tak naprawdę, tylko no nie, no tu, tutaj trochę za dużo, tu gdzieś coś wystaje i w ogóle, a, a przecież mogę wyglądać idealnie i pięknie. Nie? I, i jakby w tym momencie mm, nie zastanawiamy się, a może ja pokocham te swoje wałeczki, a może one są fajne i w ogóle mi one nie przeszkadzają tak właściwie. Nie? Ale, ale znowu gdzieś tam te głosy z zewnątrz i te okładki gazet i no nie, no kurczę, no muszę się wziąć za siebie, nie? O, bo, bo przecież jak? Ja będę odstawała od reszty, skoro wszystkie dziewczyny ćwiczą, no to ja też muszę ćwiczyć, nie? Także to jest to znowu porównywanie się i te kompleksy takie, które, które nie wiem, nawet matki mówią tym dzieciom już, już jako dziewczynki słyszymy, że no ubierz się ładnie, tak, yy, mamy tego warkoczyka, czy tam te dwa kiteczki, to muszą być włosy, muszą być uczesane i tak dalej. Yy, co moim zdaniem też jest bardzo ważną yy, rzeczą, co, co mi też jakby wpada mocno gdzieś tam, wiecie, ja, ja może i mieszkam w Niemczech, ale, ale czytam też ogólnie dużo z tego, co się dzieje w Polsce i też nawet na Facebooku kilka jakichś tam stron, gdzie czasami są jakieś posty i, i w ogóle komentarze czasami kobiety jednej do kobiety drugiej. To jest moim zdaniem po prostu no go. Tak nie można. To, to, to w ogóle, wiecie, my jesteśmy, my jesteśmy wszystkie jedną płcią, tak? I, i jakby oczywiście abstrahując od tego, że, że, że jest, są również, y, jest transgender i tak dalej, jak najbardziej biorę też pod uwagę wszystkie te te jakby interpłciowości. Ale no tak, no, no chodzi o wspieranie siebie i w sumie o to, żeby, żeby właśnie tą drugą kobietę pochwalić i, i może mm, mm, jakoś tak, wiecie, położyć rękę na ramieniu, powiedzieć: hej, zrobiłaś super robotę. A zamiast tego właśnie widzę, że, że kobiety bardzo surowo się oceniają czasami i to dochodzi później do takich właśnie zjawisk jak body shaming, jak fat talk, czyli właśnie wyśmiewanie tego, że, że yy, jesteś gruba, jesteś no naprawdę brzydkie, tam padają bardzo takie słowa, które wiecie, no w ogóle kto, kto jakby z zewnątrz ma y, taką moc sprawczą i w ogóle jakąś władzę y, i cokolwiek do, powie- do powiedzenia, żeby móc ocenić to, y, jak ty wyglądasz. Prawda? No bo dla, dla jednej osoby, y, wiecie, no ja już będę gruba, tak? A dla innej osoby po prostu y, będę y, dobrze zbudowana, ale, ale inna osoba mi powie, ej kurczę, nie no, ty to jesteś wręcz szczupła, tak? Więc to jest takie mm, roszczenie sobie prawa do tego, żeby ocenić tą inną osobę naszymi oczami i jakby przyjąć, że, że, to, że to jak ja ją oceniam, no to, no to to jest prawda. Nie? A tak naprawdę to wszystko przecież zależy od punktu widzenia. Więc tak, jestem jak najbardziej przeciwko takim, takim zjawiskom. Samo uprzedmiotowienie to jest znowu kolejny temat, który wydaje mi się, że, że, że ten taki wewnętrzny krytyk siedzący w nas, że my widzimy siebie, i teraz uwaga, ja wiem, że to zabrzmi brutalnie, ale my widzimy siebie jak produkt. To jest właśnie to widzenie siebie jako przedmiotu, że mm, wiecie, to bardzo często robimy to w ogóle nieświadomie. Naprawdę, ja pewnie też to robię nieświadomie, ale chcemy na zewnątrz pokazywać jakąś swoją naszą okładkę, chcemy się jakoś prezentować. Dlatego e, wpadamy często właśnie w taką, w taką trochę e, pułapkę tego, że tak jak produkt chce, chcemy sprzedać produkt i chcemy, żeby on dobrze wyglądał i był ładnie opakowany i tak dalej, więc wiadomo, no, stawiamy bardzo duży nacisk na to, że ten produkt ma mieć funkcję, ale równie dobrze stawiamy bardzo duży nacisk, że on ma po prostu być ładny, on ma być dobrze opakowany, ma być ładny, ma spełniać walory estetyczne. No i my trochę też tak wchodzimy i, i, i krytykujemy się wewnętrznie, że ach, muszę wyglądać lepiej, e, muszę bardziej dbać o swoją cerę, muszę, oczywiście jeżeli ktoś ma problemy z cerą, no to to jest inna sprawa, ale właśnie ten krytyk, który po prostu jak taki chochlik siedzi nam na ramieniu i on cały czas mówi, że jeszcze nie, że, że jeszcze ja nie jestem perfekcyjna i jeszcze w ogóle powinnam od siebie dużo